Siema, Badeka, to kolejny odcinek z God of War'a i wesołych świąt w sumie, bo to nagrywałem, jak jest 24, żebyście go fajnie ten czas spędzili. A teraz tak, zaczynamy kolejny odcinek i co się stało w poprzednim? Pokonaliśmy Posejdona i Gaia nas zabiera na górę Olimpu. Coś takiego. Więc zobaczmy, jak to się teraz potoczy. Mówiła coś o, że możemy dorwać Zeusa. O kurde. Zeus.
Co chcesz uczynić, ojcze? Nie wolno ci się dłużej kryć za spódnicą Ateny!
Atena nie żyje przez trawiący cię gniew, Kratosie. Cóż jeszcze zniszczysz?
Wymknąłem się ze szponów śmierci. Siostry losu nie mają mnie we władaniu. A ty zginiesz, zanim skończy się dzień.
19:11 jestem.
Nareszcie dokona się moja zemsta!
Nieznośny bachorze!
70.
Dość już twej bezczelności!
Nawet
O kurde.
Gajo! Dłużej już się nie utrzymam!
Jeśli ci pomogę, oboje przegramy. Już teraz Zeus wygrywa.
Ocaliłaś mnie od śmierci, tylko po to, żeby zniszczyć Zeusa!
Ocaliłam cię, byś służył tytanom!
Nie odbieraj mi zemsty!
Słuchaj uważnie, Kratosie. Byłeś niczym więcej, tylko pionkiem. Nie zajmuj się już losem Zeusa. To nasza wojna, nie twoja.
Gajo!
Przegrał.
Wow.
I ktoś pierdol Puchatek.
Wiodłem żywot wojownika. Zginąłem jako Bóg. Ponosząc ostateczną ofiarę, nie odzyskałem spokoju. Ja dokonam zniszczenia Olimpu. Dokonam mojej zemsty.
Okej, to było dobre. Czyli co, Gaia nas zdradziła? Tak w skrócie w sumie? Już byliśmy przy na górze Olimpu, ale no. Oczywiście Zeus okazał się potężniejszy. Kto by się spodziewał? Rzeka Styx. Styx. Łe, łe, łe! Co jest? Okej. Mam połowę HP. Te stwory mnie gonią. Ja tu się nie mogę bić. Ja rozumiem, że ja wpadłem teraz do piekła, tak? Do Hadesa se przyszedłem. A nie, one mi zabierają wszystko, co jest. No kurde, ciekawie, ciekawie. No ja... Całego expa mi nawet wzięły, jakie badziewia. Boże, jaka ta gra jest dobra. O, wymęczony cały Kratos, no kurde. Troszeczkę spadałem, no, z samej góry Olimpu na sam dół. To kozak, o, jest Hades, chyba tak to miał. Nie pamiętam dokładnie. Królestwo Hadesa, no właśnie. Kurde, oczy mnie. Co tu mamy? Mogę to przeczytać? Nie mogę. Tam jest zapis, <laughs> warto wiedzieć.
To jeszcze nie koniec, Zeusie. Bramy Hadesu nie powstrzymają mnie.
Śmierć nie powstrzyma tych, którzy mają cel, Kratosie.
A nie, Hades. Atena.
Ateno?
Tęskniłam, Spartiato.
Ja nie.
Poświęciłam się, ratując Zeusa, dzięki temu stałam się inną osobą.
A.
Jednak wyglądasz jak bogini.
Pozory często wiodą na manowce.
Dzieciom Olimpu też nie można wierzyć.
Być może, lecz pamiętaj, że zginęłam od twojego ostrza.
To Zeus miał od niego zginąć. Mów szybko, nie mam czasu.
My rozmawiamy, a tam wzmaga się wojna o Olimp. Cała ludzkość cierpi.
Niech cierpią. Śmierć Zeusa. Tylko ona się liczy.
Dobra.
Zeus nie podda się tak łatwo jak Ares. Aby zniszczyć cały boski ród, musisz odnaleźć źródło jego mocy. Potężny ogień Olimpu.
Ja to ban.
Kiedyś poświęciłeś życie, by ocalić Zeusa, a teraz pragniesz jego zguby?
Kamila ban. Ja potrzebuję Hyperika.
Co spowodowało tę zmianę?
Tam wezmę tą lepszy.
Ujrzałam prawdę, której wcześniej nie dostrzegałam.
Aha.
Kalista.
Kuźwa, wyciszę ten telefon.
Być może dzięki temu znowu mi zaufasz.
AD carry? Kalista mid.
A oto słynne ostrza wygnania.
Tak się to gra?
Poprowadzą cię one w podróży po ogień. Pamiętaj, dopóki rządzi Zeus, nie ma żadnej nadziei dla ludzkości. Zniszcz ogień, Kratosie, a cała potęga Olimpu zatrzęsie się w posadach.
Uj, jungle.
Ostrze wygnania. To ostrze to twój najpotężniejszy sojusznik w walce z Olimpem.
Nie.
Okej. Dostaliśmy nowe ostrza jakieś, chaosu czy coś.
Nie, nie da się.
A rozumiem, że te ostrza mogę już ulepszać. Tak, odblokuj taran Argosa, cyklon chaos, wow. Dobra.
Ja.
I jednak to nie była jakaś córka Thanosa, tylko Atenę zabiliśmy. Tak Kratos dźgnął i zabił w dwójce, dobra. Łe! Ja nie chciałem tego użyć, pomyliłem przyciski. Dobra, to sobie otworzę expa. Teraz się zaczyna w sumie... Gotów... Kto to jest? Ja tego mam bić? Aha. Tu się potem mogę wspiąć? Mogę, ale dobra, za chwilę. O właśnie! I takie skrzynki będę musiał znajdywać, są poukrywane wszędzie. Oko Gorgony. A 3 mamy zdobyć, dobra. I co to nam daje? Zbierz jeszcze 2, żeby zwiększyć swoje całkowite zdrowie. A. No to oczy Gorgony <laughs> wzmacniają nam życie, że mamy więcej maksymalnego zdrowia, a pióra kogoś tam, nie pamiętam, dają to, że wzmacnia nam maksymalny poziom magii. Dobra, o kurde. Chwyt bojowy, L1. Wow, dobre, podoba mi się. Pierwszy poziom ostrzy jest... No czuć różnicę, czuć. Niż z tamtymi. A ja, przepraszam bardzo, gdzie ja mam iść? Pójdę se tu.
No.
Ten posąg tam Hadesa. A to są jakieś R1.
Nie.
Brama Hyperiona. Ci, którzy noszą w sobie boską duszę, mogą przejść. Aha! Czyli mamy jakiś teleport najwyraźniej.
Takiego.
Dobra, czyli mamy iść tam, do tych bram Hadesu. Jak to było mówione. Ci są niegroźni raczej, to nie będę ich bił w sumie, bo i tak nic nie dostanę.
On ma trzeci level.
Tam mam iść. Dobra, najpierw się zapiszę.
Czekaj, ile pokazuje?
Tutaj zapis. Dobra.
I teraz co? Tam jest życie, a pójdźmy se tu, zobaczmy najpierw. Jest trochę rozwidlenia. Więc nie wierzę. Mam skrzydła, muszę o tym pamiętać. Dobra. Czy mi jest życie potrzebne? Nie, ja mam tak mało HP? Ja sobie to życie zostawię. To są bramy, tak? Tego Hadesu.
Wiedziałem, że kiedyś wrócisz, Spartiato. Czy tęskniłeś?
To jest posąg. Armia Sparty. Przyzwij ochronną falangę tarcz i włóczni, które odeprze wrogów. Aha! A ja tu?
Ostrza wygnania będą ci dobrze służyć, Kratosie.
Łe!
Dzięki nim możesz wezwać duchy wygnanych Spartiatów.
Dobra. Okej. Nie skupiam się, co ona gada, ale spoko. Coś mogę przyzwać. Ej, ja nie wiedziałem, że ja tu ten. Będę się bił. I kółko, pyk. Mam na razie tylko tyle kombo. O, jak ja to zrobiłem? Zapomniałem. Kółko, pyk. Pyk, taran. Dobra. Walka w tej grze jest fajna, to jest niesamowita. Ej, mnie wzięli. Dobra. Wszyscy? Jeszcze nie. To klepiemy. Pyk. I pyk, jeszcze to duch Sparty, czy jak to się tam nazywa. Okej. Rozumiem, że mam tam iść, tak?
Raduję się, słysząc, jak cierpisz.
Ale zanim ja tam pójdę, ja bym chciał się cofnąć. Łe, tutaj, dobra. Wezmę sobie to w sumie. Sobie wyleczę się na maksa i będzie dobrze. Kurde, jest dużo dróg tutaj, nie? I tak nie wiem, gdzie iść za bardzo. Dobra, pójdźmy sobie najpierw tu. A, to są ci. Boing, dobra. Niewinni. 4 skrzynki z expem są, to kozak. I tylko tyle? Może coś jeszcze jest ukryte? Jakaś skrzynka z okiem Gorgon, czy tym piórkiem? Czy nie? Tu mogę przejść? Nie mogę. To może to zniszczyć coś? Nie. Okej. To idźmy. Mogę ulepszyć sobie. Ile potrzebuję? 950 równo. A nie, 4000 potrzebuję. Ło kurde. Dużo. Dobra, to idziemy tam. Po tym łańcuchu dalej. Te skrzydła są też piękne. Bo rozumiem, że tego nie otworzę. Tak?
Zobaczmy. No nie, bo to są jakieś w tej... Ścieżka jest zarośnięta cierniami, w tej chwili nie możesz przejść. No właśnie, dobra. To idziemy po łańcuchu. O kurde. Nawigacja na linię. Używaj gałki, żeby poruszać się po linie, poruszać się szybko. A. Walka na linię. O kurde! Jak go kopię. O, zamaszyście. To może być lepsze. I kółko, żeby chwycić wroga. Spoko. No kurde, nie wiedziałem, że takie mechaniki są. A wezmę wroga. Co? O kurde. No, badziewiu. Bo ciebie też wezmę i zrzucę stąd, no. Tam jeszcze jeden jest. Dobra, załatwiony. To idziemy dalej. Przyspieszmy to trochę. No ja... Ała! A macie tym ostrzem. Ciebie wezmę po prostu i zrzucę stąd. I ciebie też tutaj tak będę bił. Okej, i teraz już do końca idziemy. O, tam mana jest. Jak mogę... A, R1. Dobra. Tu nic nie ma, nie ma. Tu coś jest do przeczytania? R1. Notatka zapisana przez udręczoną duszę. W tych potwornych ciemnościach nie może rozwijać się delikatny kwiat. Dziś uszanuję wolę Hadesa i zasiądę przy jego stole, lecz przysięgam, że opuszczę to miejsce z tobą u mego boku. Nic nie rozdzieli mnie z Persefoną. Peiritos. Nie kojarzę, chłop. Persefonę kojarzę, ale Peirios nie.
Ej, biegaj tutaj.
Manę se wezmę. A tam jest biała? Dobra, to gimme białe. Będzie chyba piórko, coś zgaduję. A nie, to jest takie różnokolorowe, aha. Dobra, wezmę trochę expa i lecimy. Na dół? Na to wygląda. O, kolejne skrzyneczki z expem. Potrzebuję w końcu 4000 na ulepszenie. Pyk. A ile potrzebuję na ulepszenie mojej umiejętności? A, nie mam mojej umiejętności do ulepszania. Dobra.
Bił.
Tu jakieś dzbanki jeszcze są. I tu nic więcej nie ma, nie ma. No to otwieramy. Let's go! Otwieraj to, Kratos! Dobrze, aha. Łe, meduza. Uuu, jak mnie wzięła. Jak ją rozciął. Cia. A mogę ją wziąć na przykład? Jak... Mogę! I pyk, magia, i znowu wzięcie. Teraz ona mnie wzięła swój ogon obślizgły, ja cię. Dobra, dobra, mogłem wykończyć. X.
O kurde, za włos i pyk po główce pewnie. No aha! Wy se ze mnie jaja robicie, że to nie starczyło. Klikałem przecież X-a. Dobra, nie, trzeba się pozbyć ich już załatwiłem ją normalnie. Trochę szkoda. Pyk, a jest druga, o! Chętnie. Rozumiem, że tak w nieskończoność będę z nimi się bił, czy co jest grane? No kurde, przychodzą i przychodzą cały czas. Okej, tego zdeptałem, nawet nie wiedziałem, że tak mogę. Łej, no i mnie wzięła. Dobra. Ciach. Znowu rozcięta troszkę. Teraz tego nie popsuję, trójką. Spamuję już dwoma palcami to kółko, żeby się udało. Ale ciężkie są te quick time eventy. Dekapitacja... Co? Nie, nie to. Dekapitacja Gorgony. Ukrywając głowę Gorgony, zawsze zdobędziesz magiczne coś tam. Nie przeczytałem tego do końca. Ten jeszcze żyje i nie żyje. Dobra, wszystko? Wszystko. I otwieramy drzwi z drugiej strony. Spoko. Let's go. Hades to się śmieje. Okej. I teraz jak to wygląda? Tu coś jest? Nie, dzbanek. Tutaj są dzbanki. A mogę tu przejść? Może jakaś skrzynka? Nie. Dobra, to idziemy. Nie! O, jak się wystraszyłem. Ale bez sensu tego... No właśnie. Trzeba właśnie patrzeć na takie miejsca. I skrzyneczki dwie darmowe z expem, kozak. Tu nic nie ma, nie ma. Dobra. Dawać mi to HP. I magię. Naprawdę nie ma kolejnej skrzynki z tym.
Ja zabiję za mało, żeby ją zabić.
Tu ciernie są znowu. Trochę szkoda. Ale rozumiem, że ja
1200.
nie mam mu gorgony do użycia.
Ty.
Ej, Barta naszej dżungli.
Co ty? Kto to mówi?
Co on tam?
Już dość wycierpiałem, Spartiato.
No, ja tam czemu nie?
Hades skazał mnie na wieczne
Peiritos, o!
500 postawił.
męki.
Moje więzienie zhuby. Ale skoro ty tu jesteś, możesz mnie uwolnić. Wszystko, co mam, to ten łuk. Proszę, uwolnij mnie, a oddam ci go.
No łuk się przyda, no daleko, będzie git. Jak ja mam cię uwolnić w takim razie? To mogę sobie wejść na górę, tam jest skrzynka. Tam jakiś stworek, dobra, to idziemy na górę.
Może to mam
Na razie nic innego nie widzę. A tu coś jest? Tu coś jest? Nie. Mam tu wejść.
Trzymaj go z dala ode mnie!
Gdzie ty tam jest?
Aha.
On jej robi? Robi.
Trzymaj płomienie z dala!
Tak, to idzie do góry. A jak mam się dostać?
O, nie powinieneś się tak bawić, Spartiato.
No przy samym ten zapali.
Dobra, dobra, zamknij się tam, Peiritos. Tu coś, o tu mogę to coś zrobić? Łe, ten coś o nie ogniem. No i kurde, problem widzę. Kuźwa, nie chciałem.
Czemu ci nie pomaga przeszkadzać?
Bogowie mieli słuszność, przeklinając cię.
Byłoby to mega.
Ja tam doskoczę tak, o!
To
Nie będę w stanie ci pomóc, jeśli mnie podpalisz. Proszę, bądź ostrożny.
No do góry, do góry, do góry.
nie wiem, czy mam nie
Okej, jestem se tu. Ten pojemnik, które dobrze się palą. <gasps> A, dobra, dobra.
walczy o
Mogę go wywalić?
jakby walczył
Kopanie obiektów. Aby szybko przesunąć obiekt, przytrzymaj R1 oraz przytrzymaj... A. Przytrzymaj R1 oraz przytrzymaj i pół. Dobra. Kopnięty. Aha, ten jeszcze tu jest. Dobra, kopniemy sobie go delikatnie. I teraz tak, no kurde, nie ten przycisk.
Dobra, idzie już tego.
Ale szybko przesuwa ten Kratos te rzeczy.
Ty dołączył Filip? No ja mogę. Czemu on pomogę?
<laughs> To leci samo. Tu delikatnie.
Możesz się odezwać, możesz się odezwać.
Może jeszcze tak. Dobra, i teraz mogę to na dół zsunąć. I to się podpali.
Ty głupcze, spalisz mnie żywcem!
No i cztery paki
No, do góry.
Co ty wyprawiasz?
Idziemy tam.
No i się podpaliło.
Tak, możemy.
Chyba. A nie, od tamtego psa muszę to podpalić.
A to oni się broniło już no.
Łe. Mordo, weź mi to podpal.
Dzięki. A, i teraz mogę se tu ten... Podlecieć. Dobra, rozumiem. Ogarnięte, co to było? A, to jest po prostu dusza jakaś.
Wielką Lidera, to jest straszne.
Skocz do szybu Ikara i przytrzymaj, aby lecieć w górę. Tak, tak, tak. Do ogarnięcia, no już rozumiem.
Ogień jest za blisko!
Co za blisko ogień jest, narzekasz.
O, o mały włos.
Peiritios. Okej, jestem tu. I teraz otwieram to. Znaczy...
Co czynisz?
I wypuszczam tego trójgłowego psa jakiegoś. Aha.
Trzymaj tę bestię z dala!
Ała tej. Cholerna bestia. Pyk za przyciągnięcie.
Proszę, nie mogę tak umrzeć!
Jak strzela tej! O, już wykończenie mogę jej zrobić. Dobra. Lecimy. Kółko.
Proszę, Spartiato, oszczędź mnie!
Trójkąt. Wow, ujeżdżam bestię. Zajebiste.
Jeszcze tak wiele przede mną!
Pyk, podpalenie. A macie jakieś tam dusze. Rozumiem, że mam go... Ja go miałem spalić, tak? No i spaliłem. A, i łuk sobie biorę od niego, no tak. Ole mu uciął te łby.
Ja mam
Ulepszenie broń. Używaj czerwonych kul do wzmocnienia broni, naciśnij tak, wiem. Łuk Apolla. Ognisty łuk, który kiedyś należał do Apolla. O kurde, a to ciekawe.
Zdobyłeś łuk Apollo. Jego ogniste strzały oczyszczą ci drogę.
A, i tym se podpalę TTT. Grzanka trofeum. A jak mogę zmienić... Jak mam użyć tego łuku? Bo nie czytałem, jak ja mam użyć tego łuku? Łuk Apolla, kolejny poziom, zwiększone obrażenia. Mogę niby ulepszyć, ale chyba ostrza chaosu chcę bardziej. Kwadrat, trójkąt. Ała! A to jest po prostu takie... A, L2! L2 naciśnij. A masz! Żółty pasek wskaźnika będzie znikał, gdy użyjesz przedmiotu. Po krótkim czasie, dobra. Się naładuje. Ale ja chcę tego jeszcze tu.
Dobra, załatwione, to idziemy. Wezmę sobie magię. O, no wiem, mogę to teraz otworzyć.
To już chwila.
I te bramy też mogę otworzyć.
Coś fajnego dostał.
Wezmę sobie to. HP mam dużo, to spokojnie.
Znowu bohaterowie.
Ale teraz mogę... A, jak sobie przytrzymam, to mogę podpalić. I teraz to mogę dać tam.
Jaka to jest?
Fuck. Dobra, po prostu przyspieszmy to. O nie, a jak ja to mam?
Nie.
Dobra. Cześć, mordo, jak tam? I teraz tak. A tu co jest za skrzynka? O, pióro Feniksa. O, to jest to. I to magię zwiększa. Dobra, i to tyle? Jeśli chodzi o to? Tak. Okej, to lecimy stąd. I otwieramy tamte drzwi, tamte wrota. A, bo to nie ten most, to ten.
Uleczył się.
Dobra, ciernie, tak. Zauważyłem, że trzeba przytrzymać. I zapis, pięknie.
Petulancja.
Dobra. Tak, tutaj Królestwo Hadesa. Pyk. Dobra, i myślę, że sobie tutaj skończymy odcinek. Trochę 27 minut starczy, bo trochę czas goni. Jeśli się podobało, zostawcie łapkę w górę i suba. I widzimy się już jutro. Pa, pa.